Witam wszystkich. Dzisiaj łosoś przedstawia pstrąga wędzonego w leczo. Firma oczywiście Łosoś. Waga sto dziesięć gramów. Kaloryczność to jedynie sto trzydzieści siedem i pół kilokaloria. No raczej to jest taka przekąska lub taki starter przed jakimś obiadem. Tak raczej należy to traktować, a nie jakoś, jakieś danie, bo raczej tym się po prostu nie najemy. Kwasy omega trzy, jak to zwykle z rybami bywa. W kartoniku zapakowane. W środku już mamy puszeczkę aluminiową, łatwo otwieralną. No i co tu dokładnie mamy? Oprócz samego fileta z pstrąga, warzywa i sos pomidorowy, czyli te niby leczo, które się składa w zmiennych tam proporcjach: czerwona papryka, ogórek, cebula, sos pomidorowy, woda, olej rzepakowy, koncentrat pomidorowy, cukier, ocet spirytusowy, sól, skrobia kukurydziana modyfikowana, pieprz czarny, mleko w proszku, czosnek mielony, substancja zagęszczająca, naturalny aromat papryki, papryka chili mielona. Czyli ogólnie jest tylko jeden zagęstnik, nie ma jakichś innych dziwnych, nietypowych chemicznych dodatków. Czyli jak najbardziej jest ok. No i jak to wygląda w środku? W takiej mini puszeczce. Tak to się prezentuje. Czerwony kolor, taki dosyć intensywny. Spore kawałki ryby. Mm. Ryba fantastyczna w smaku. Ogórek, jakieś skrawki papryki. Sam sosik jest taki bardzo dobry, dosyć gęsty. Ma wyrazisty taki smak pomidorowy.
Ja powiedzmy, że takie leczo lubię na bardziej ostro, chociaż inne leczo niż rybne, więc ja sobie dodam chili. Odrobinę pikantnego nie zaszkodzi. A że ja akurat lubię pikantne, więc mi tym bardziej nie zaszkodzi. Ciężko nawet to wy-, dobrze wymieszać. Tu są chyba takie dwa dosyć spore kawałki właśnie mięsa, które właśnie się rozwaliły na mniejsze kawałki. Chodź tutaj. Sama ryba fantastyczna. No i sam ten leczo niby też bardzo świetnie smakuje. Na pewno to nie jest zły produkt. Jak dla mnie smaczny. Tylko oczywiście tym się raczej nie najemy. Chyba żebyśmy zjedli takie trzy puszki. Ale nawet ta jedna mała puszeczka nie jest zbyt tania. Ale jako przekąskę czasami można sobie takie podjeść. Mm. Polecam to jak najbardziej, o ile ktoś lubi ryby. Plus jeszcze leczo. Bardzo świetny smak. Polecam jak najbardziej, czy to takiej firmy, czy jakiejś tam innej, o ile takie są. Gdzie ja oczywiście sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszystko będzie pod spodem w opisie. No i to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.